Witam, 29 lipca. Klamka zapadła. Szykujemy suszarnię do suszenia, czy tam przewiania pszenicy. Mamy tylko 4 dni pogody. Jeśli pojutrze nic nie upadnie, to 4 dni pogody, bo tak delikatnie zapowiadają. Na wszelki wypadek, bo jutro chcemy jechać kosić. Dzisiaj jeszcze się nie nadaje pszenica, ale jutro około południa chcemy wyjechać. Nie wiemy, co będzie, ale co by nie było, to jedziemy kosić, tak? Dlatego muszę tu posprzątać. Trzeba założyć, opuścić żmijkę do napełniania suszarni. Trzeba założyć tą żmijkę pod silos schładzalnik. Trzeba tu pozamiatać, pozabierać to wszystko, nawozy. Nie wiem, gdzie je dać. Muszę chyba John Deere'a zabrać spod dachu, dać go do hali. Poukładać tam kilka palet i dać tam pod dach nawozy. Tak samo te nawozy trzeba zabrać do wysypu tutaj, żeby był dojazd. No i nie możemy już dłużej czekać z tego względu, że okazało się jeszcze, że pszenica jest całkiem fajna, bo dzisiaj byłem sprzedać. No i chcemy trochę to uratować, niż później sprzedawać ją po 700 zł. Także mam nadzieję, że suszarnia się nie przyda, bo to są dodatkowe koszty, ale jak będzie trzeba, to będziemy delikatnie ją dosuszać. Tutaj mamy już wysypany rzepak z przyczepy, trochę go przesialiśmy. Tyle co nakosiliśmy ostatnio. Tam jest wujka rzepak. Kiedyś, niedługo będzie też go wywoził. Jeszcze tam czeka, może jakaś lepsza cena będzie. To się okaże, ale przyczepy mamy na jutro wszystkie puste. Kombajn delikatnie przeglądnąć, przygotować się i jutro lecimy z koksem, bo nie ma na co czekać, tak? Pszenicę muszę tamtą podwalić. Jak wiecie, zostały mi dwie przyczepy z tego ostatniego koszenia, bo dzisiaj byłem sprzedać. Także dobra, biorę się do roboty. Trzeba po kolei tutaj sprzątać, aby no, suszarnia była gotowa, no bo jak wiecie, chwilę mi to zajmie, a jakby była suszarnia gotowa, no to tylko później zasypać i jest wszystko, by się tutaj nam suszyło, tak? Nie trzeba było zbierać z magazynu, tylko by się zasypało od razu suszarnię i schładzalnik. Tu wchodzą do tego jedna przyczepa, do tego jedna przyczepa i mamy dwie przyczepy wolne. Także bierzemy się dzisiaj do roboty. Dzisiaj taki filmik organizacyjny, a jutro mam nadzieję, że pojedziemy kosić. Dobra, trochę miejsca zrobiliśmy. Tato już układa nawóz.
Powinno się zmieścić ten nawóz stamtąd i z hali damy jeszcze tutaj, tak żeby się dało jeszcze tutaj jakimś ciągnikiem zajechać, bo Johnem odjechałem stąd. Tu jest taki trochę bałagan, ale są tu takie rzeczy niektóre potrzebne. Mamy takie siatki, jakby ktoś chciał. Za nieduże pieniądze oddam. Mieliśmy kiedyś kiszonkę, jak mieliśmy krowy. Przykrywało się takimi siatkami. To kiszonkę się przykrywało, nie? Mamy kilka takich siatek. Jakby ktoś był zainteresowany, to niech pisze. I ja znajdę, zobaczę, ile tego jest. Dobra, układamy nawóz i idziemy dalej. Dobra, podwalimy sobie tą pszenicę, żeby już była na gotowo. Żeby było miejsce, żeby tutaj sypać. Elegancko. No i tak jak mówiłem w polu, w ostatnim nie, ale jak kosiliśmy w filmie, że pszenica, bo miała 13,7 wilgotności i tak mówiłem w polu, że jak ją wysypię cienko na kupce tutaj właśnie, to ona nam tak do nawet powiedzmy 1% wilgotności to się zmniejszy, bo była jeszcze gorąca i może za to tak pokazywało. O, na raz nie damy rady. Ciężko jest. Podrzucimy sobie to tutaj ile się da. Tam mam jeszcze troszkę mieszanki, więc z tamtej kubki nie będę podrzucał. A tu jest czyste Campesino. Ta odmiana, co kupiliśmy. Także tutaj jakby trzeba było do siewu, to się stamtąd podbierze coś troszkę. A na razie podrzucimy tyle, ile możemy.
Jeszcze muszę dojść do wprawy, bo dawno tego nie robiłem. Ostatnio była kukurydza, to się kukurydzę podrzucało. Ale zaraz będzie porządek. Też muszę uważać, bo tu jest magazyn taki troszkę mały, więc mogę zrobić bałagan zaraz, jak się przesypie. No tutaj z tej strony w hali, jakbyśmy tak fest się chcieli zmieścić, no to tu od tego boku tutaj do środka, tak żeby tam był tylko przejazd, no i tutaj Fiata by się zabrało, to tak myślę, że z 400 ton pszenicy spokojnie się zmieści, nie? No, a tam, wiecie, tam magazyn na kukurydzę, no to tam mieścimy, jeśli sypiemy żmijką, no to tam mieścimy 1000 ton kukurydzy, nie? Tam już jest dużo miejsca. Tam fajnie się nam udało zrobić z tamtej strony. Także tam już jest co sypać, można powiedzieć. Tyle na pewno nie będziemy mieć. Chyba że by gdzieś nam jakieś pole doszło. Dobra, ja to podwalam i idziemy robić co innego. Dobra, po kolei. Najpierw, jak wiecie, sprzątamy nawóz, więc muszę odjechać autem, bo no nie da rady inaczej, także odpalamy. Odpalamy i odjeżdżamy. Dobra.
No, mamy w miarę porządek. Pozostało pozamiatać, ustawić żmijkę i opuścić kosz. Tutaj jeszcze ostatnio wam kiedyś mówiłem, przyszło małe usprawnienie. Mamy zamontowany na zewnątrz włącznik tej żmijki, która podaje do kubełka i włącznik kubełka. Także nie musimy chodzić do hali, żeby to wszystko uruchomić. Można zrobić to stąd, bo tego tutaj nie było, no i tych wtyczek też nie było. Także to na plus. Trzeba będzie jeszcze wejść do schładzalnika, tam zobaczyć, czy nie trzeba tam posprzątać, wygarnąć ewentualnie. Tutaj widzę, że kubełek w miarę w porządku. Pas był popuszczony, ale właśnie jak montowali to, no to tam troszkę go napięli, żeby włączyć. Zaraz zobaczymy, tam mamy dodatkowo, bo tego też nie było zamontowane, dwa elektroniczne termometry. Jeden jest tutaj zamontowany, tu w schładzalniku i idzie kabel do suszarni. Tak samo, bo wiecie, mamy w tej suszarni tylko coś takiego. Nie jest to złe. Fajnie pokazuje temperaturę w miarę, tak jak dzisiaj mamy tutaj 24 stopnie. No i tu jest zamontowany w suszarni i on jest wpuszczony. Idzie tam, tutaj i kazałem im to zrobić tak, że tu muszę jeszcze trytkę wziąć i to spiąć. No to chyba bałaganu narobili, ale widzicie tu i kabel wychodzi z pudełka, idzie tutaj i jest wypuszczony tak samo jak te oryginalnie w suszarni, ten elektroniczny. I teraz pójdziemy to włączyć. Jeszcze nie są skalibrowane, <laughs> także nic mi to dzisiaj ani jutro nie da, ale zadzwonię do elektryka, może przyjedzie to skalibrować. No i to jest ta cała szafa od tego. Tutaj można zrobić też trochę to w automacie, że po prostu wtedy, kiedy będzie trzeba, samo włączy mieszanie, czy tam wysypywanie. No ale przy wysypywaniu wiadomo, ktoś tutaj musi być. Chyba żebyśmy mieli jakąś tutaj górą coś puszczone, żeby sypało samo na magazyn. Jest taki plan na kiedyś. Na razie sypiemy na przyczepę. I tak. To nie.
Tak to wygląda. Właśnie jeszcze brakuje tutaj tych sterowników od automatu. No na ten moment nie jest nam to potrzebne. No i zaraz zobaczymy. Tu jeszcze nie ma podpisanego nic, bo tutaj naklejki trzeba ponaklejać. Mamy pracę ręczną. Świeci się lampka i kubełek się właśnie włączył. Wialnia? Nie. Wialnia tu. To tu pewnie będzie żmijka na kubełka, ale nie jest podłączona. No i mamy jeden wolny kontakt gdzieś tam na zewnątrz chyba. Tak to wygląda. Temperaturę pokazuje, widzę, że za wysoką. Tak mi się przynajmniej wydaje. Jest do delikatnej kalibracji. No bo nie ma 28 stopni na pewno. No, teraz pójdziemy na zewnątrz. Mamy włączone, pójdziemy na zewnątrz. I zobaczcie. Nie muszę wychodzić. Nie muszę iść do hali, żeby tutaj włączyć, czy tam wyłączyć, jak na przykład przestało się sypać. Muszę gonić do hali, żeby wyłączyć. To tutaj jest niepodłączona żmijka, ale kubełek o. Nie wkładać, a jak nie, to pyk i wszystko wyłączone. No i gitara. Ta szuflada mnie trochę denerwuje. Zamykanie, otwieranie. Ale na razie będzie, na razie działa. Bo trzeba trochę młotkiem jej pomóc, żeby to działało. No, ale bajka. Także ja tutaj jeszcze ogarnę trochę ten bałagan i się myślę jeszcze za chwilę włączę. Powiemy kilka słów o suszarni. Sprawdzamy pszenicę jeszcze dzisiaj. Najgorzej tak to leży. No, ta słoma to jeszcze tak pod zieleń wpada. Ale słomy nie kosimy tylko.
Macie roga?
Tak to wygląda. Pół kłuska zerwałem jakoś tak niecały. Teraz spróbujemy. No taka nie jest taka twarda. Całkiem. Co myślisz?
I mokro.
Ale mokra też nie jest. Do suszenia by była. Nie?
Nie chcę suszyć.
No suszyć, nie suszyć, tylko chodzi o to przewiać, nie?
Przebiec.
Do przewiania by była już. 12,5?
Tam gałąź z topoli spadła. Będzie trzeba przyjechać z siekierą i z piłą. I tak to wygląda. Zdaje się już być dobrze. Jakby dzisiaj było cieplej, to może by jutro wcześniej się dało wyjechać. Takie małe kusko wziąłem. Nie, ta jest ciemniejsza niż tamta, co przed chwilą byliśmy. No. Inna jest. Tamta była całkiem biała. I ta jest gęściejsza. O kurde. To fest gałąź poleciała. Ja myślałem, że to taka mała. A to fest. Idę zobaczyć bliżej. Znowu się pogoda zmienia. Pokazuje teraz, że będzie padać już delikatnie dzisiaj wieczorem. Także no nie jest ciekawie. O ja pierdzielę. Ta to się cała topola złamała. Ja. Cały czubek odpadł. Kur. To trzeba będzie teleskopem tu przyjechać. Ten czubek leży tutaj. No ładnie. Tam gałęzie. To już wezmę ze sobą. Wyniosę stąd. Dobra, jedziemy do domu. Aby nie padało, jutro musi być oporowa akcja.
Tam na dole też są?
Nie wiem, zobaczymy. Przestawiałem żmijkę i coś tam w tej osłonie lata. Musimy zobaczyć, co to. I przy okazji sprawdzimy paski po pierwszym sezonie. W jakim są stanie. I będzie trzeba ją dać pod silos. Puściłaś? Unieś to trochę. Dobra. Nie wiem, czy na dole nie ma, nie odginaj.
No.
Jest na dole. Ja go położę. Nie zeprze się na tym. Na włączniku się zeprze, daj w tą stronę.
To trzymaj to, ja...
W tą stronę. O, i może leżeć. Popuść tą jeszcze.
Nie ruszę.
Gdzie? W którą stronę?
Już dobrze. Co tam? A ten?
Co to jest? A skąd ta nasadka się tam wzięła?
Nie wiem.
Jaki to jest klucz?
17.
To nasze?
No ja to.
Nie mam pojęcia. No dobra. Paski są chyba w porządku. Nie ma co szukać. Dobra, składamy i sprzątamy dalej. Mam prawie gotowe. Zostało podjechać żmijką pod silos, założyć kosz, opuścić to. To już niewiele roboty. Byłem w schładzalniku, wysprzątałem. Zasuwę mam poprawioną, za chwilę założę jeszcze. Także tutaj wszystko działa. Na wszelki wypadek wszystko szykujemy. Tutaj to wygląda tak. Trochę wszystko się zakurzyło. To łożysko wymieniałem w tamtym roku. Na razie widzę, że jest w porządku. No i wymieniałem jeszcze te dwa łożyska. Znaczy tu są dwa łożyska i tu są dwa łożyska. To wymieniałem raz, a ogólnie suszarnia ma, jeśli się pomylę, to wam napiszę, ale będzie to chyba czwarty sezon z nami. No i jak na razie nie możemy narzekać. Za bardzo tam kilka elementów wymieniliśmy, tak jak mówiłem. No i też dużo nie suszymy, no bo tam około 1000 ton rocznie maksymalnie, łącznie mówię z pszenicą, bo pszenicę w tamtym roku 100 ton wysuszyliśmy. No tak, wysuszyliśmy, nie wysuszyliśmy, przewialiśmy. Jeszcze sobie pójdę zobaczyć dla przypomnienia, ile mamy gazu. Zobaczymy. Na pszenicę powinno wystarczyć. Myślę, że dużo nie będzie szło. Jest 25% jakieś, niedużo, no to najwyżej się zamówi. Ale na początek spokojnie wystarczy, tak? Powinno być. Pszenica wydaje się na polu być prawie sucha, także miejmy nadzieję, że nie będziemy musieli dokładać kosztów, ale jak będzie trzeba, to żeby szybciej zejść z pola, to oczywiście uruchomimy suszarnię, tak? To wygląda w środku tak, nie wiem, czy wszyscy wiedzą, jak to wygląda w środku.
Już jest trochę ciemno. Tutaj, gdzie teraz widzicie, to jest miejsce na ciepłe powietrze. Tam jest wlot. O, tam. Stamtąd leci powietrze. Tutaj nie ma nic. A tutaj pomiędzy znajduje się zboże. I na dole też. Na dole jeszcze chodzi mieszadło. Dwa mieszadła w sumie. No i dobra. Tak by to wyglądało. Także następny film będzie już z koszenia. A na ten moment dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć.